Vassula opowiada o początkach swego charyzmatu. Kapłan potępia orędzia. Regularnie udawałam się do seminarium na rozmowę z kapłanem. Pewnego dnia zapytał, czy mógłby towarzyszyć mi w czasie tego zjawiska, kiedy porozumiewałam się z niebem. Zgodziłam się. Kiedy zaczęłam pisać, podszedł do mnie i złapał mnie za rękę, aby zobaczyć, czy będzie mnie mógł powstrzymać. Poczuł natychmiast rodzaj mrowienia, tak jakby przez jego ramię przeszedł prąd. Nic mi nie powiedział, lecz później, kiedy to odczucie jakby prądu elektrycznego nie ustępowało przez całe popołudnie, opowiedział o tym doświadczeniu innemu kapłanowi w seminarium. Kiedy ten drugi usłyszał o mnie i dowiedział się o zajściu, stwierdził, że to nie jest Boże zjawisko, lecz diabelskie. Postanowił jednak zobaczyć się ze mną. Pokropił wodą święconą swój pokój, krzesło, na którym miałam usiąść, biurko, papier i ołówek, którego miałam używać. Kiedy weszłam, poprosił, abym wezwała to, z czym rozmawiam, i powiedziała temu czemuś, aby napisało chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Modliłam się, prosząc Ojca, aby napisał to dla mnie, i on tak uczynił. Jednak zrobił to z taką siłą, że ołówek złamał się i musiałam dokończyć, używając pióra. Kapłan był rozzłoszczony i równocześnie przerażony. Zaczął mi mówić o satanizmie, złu, magii i o niemych duchach. Napełnił mi głowę okropnościami. Kiedy wstałam, żeby wyjść, powiedział mi, że nie powinnam więcej przychodzić ani do seminarium, ani do kościoła, chyba że przestanę pisać na jakiś czas. Dowiedziałam się też, że powinnam zostawić w spokoju drugiego kapłana. Dał mi 3 modlitwy do codziennego odmawiania. Modlitwę do świętego Michała Archanioła, modlitwę świętego Bernarda Pomnij o Najświętsza Panno oraz nowennę do Najświętszego Serca Jezusa. Włożył mi również do ręki różaniec. Zbita z tropu poszłam do pierwszego kapłana, który był dla mnie przynajmniej grzeczniejszy, i opowiedziałam mu o tym, co zaszło. Powiedziałam mu, że zdaję sobie sprawę z tego, iż nie lubi moich wizyt i dlatego je zakończę. Spuścił wzrok, przechylił głowę na bok i nie odpowiedział. Zrozumiałam więc, że zgadza się na to. Jasno zobaczyłam i zrozumiałam, że nie przychodząc do niego, pozbawię go natychmiast ciężkiego krzyża. Zrozumiałam, że byłam persona non grata. Wstałam więc ze słowami: dopóki nie będę czuła, że jestem mile widziana, dopóty nie zobaczycie mnie więcej w tym miejscu. Wyszłam sądząc, że na dobre opuszczam katolicki teren.
Po powrocie do domu zalałam się łzami. Mój anioł przyszedł mnie pocieszyć, głaszcząc mnie po głowie. Skarżyłam się przed Bogiem. Jestem w rozterce i moja dusza cierpi ponad wszelkie wyobrażenie. Nie wiem już, w co wierzyć. Ty mówisz, że to ty i moje serce czuje i wie, że to ty. Tymczasem kapłan mówi, że to demon. Jeśli to ty, w takim razie chcę, aby pewnego dnia ten kapłan to przyjął i stwierdził, że objawienia, które otrzymuję, są Boże, a wtedy uwierzę. Bóg odpowiedział tylko, ja go zegnę. Anioł był w stosunku do mnie bardzo czuły. Owijał troskliwie moje duchowe rany. Odmawiałam codziennie 3 modlitwy, które otrzymałam od kapłana i uczyniłam dokładnie to, co kazał mi zrobić. Przestałam posługiwać się charyzmatem, jakiego Bóg mi udzielił, i unikałam pisania. Mieszkałam w kraju muzułmańskim. Kupiłam więc Koran, aby go przestudiować i porównać z Pismem Świętym. Pewnego dnia, kiedy robiłam notatki, ku mojemu wielkiemu zdziwieniu nasz niebieski Ojciec podszedł do mnie. Już sama jego obecność napełniła mnie niewyobrażalną radością. Powiedział mi: Ja, Bóg, kocham Cię, córko, pamiętaj o tym zawsze. Jahwe jest moje imię. Ciągle trzymałam ołówek, posłużył się więc moją ręką, aby zapisać w moim notesie to, co właśnie powiedział. Nieco później przyszedł ponownie i powiedział mi, posługując się moją ręką: Ja, Bóg, kocham Cię, Vassulo, zawsze o tym pamiętaj. To naprawdę ja Cię prowadzę. Jahwe jest moje imię. To było tak wzruszające, że rozpłynęłam się we łzach. Czułam się jak w więzieniu. Zakazano mi rozmawiać z moim ojcem. Zakazano mi mieć jakąkolwiek łączność z niebem. Zakazano mi posługiwać się darem, jaki sam Bóg mi dał. I zakazano mi iść drogą, na której mogłam zbliżyć się do mego niebieskiego Ojca. Kto pomimo tych wszystkich zakazów przyszedł mnie odwiedzić w moim więzieniu? Ten, który kocha mnie najbardziej. Najczulszy Ojciec. Ten, który trzyma cały wszechświat w zagłębieniu swej dłoni. On okazał mi swoje przywiązanie i miłość.